Cuda każdego dnia. O, cuda każdego dnia. O, cuda każdego dnia. O, cuda każdego dnia.
Słuchasz Polskie Radio Christian Culture T V Live. Dziś w programie wasza ulubiona seria Cuda Każdego Dnia. Nowy, inspirujący odcinek. Jak zawsze przygotowaliśmy dla was porcję doskonałej, motywacyjnej muzyki chrześcijańskiej. Słuchaj, oglądaj, udostępniaj i pozwól, by Boże Słowo zmieniało twoje życie. Zostań z nami!
Cuda każdego dnia. dziesiątego stycznia. Oglądaj i słuchaj, zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Czy bycie drugim to dyshonor? Nie. A często tak uważamy, prawda? Chcemy być tymi ważnymi, tymi, którzy błyszczą, którzy wiedzą więcej, którzy mają władzę, od których wszystko zależy. Tak. Ta walka trwa całe życie. Nasza natura, nasze ja zawsze chce być ważniejsze i będzie próbowało zdetronizować Boga, zajmując Jego miejsce. To jednak nigdy nie kończy się dobrze. Jeśli należysz do Boga, On poprowadzi cię drogą, która może ci się nie podobać, ale będzie właściwa dla ciebie. Może boleć, ale przyniesie dobre owoce. Wiele razy miałem w swoim życiu chwile, kiedy wszystko się we mnie buntowało, bo przecież powinienem być uznany i doceniony. Bóg przypominał mi wtedy, gdzie jest moje miejsce. Właśnie w takich momentach doświadczałem największej wolności, kiedy uwalniał mnie od tyranii własnego ego. Przypominał mi na przykład słowa pieśni „Z Panem umierać, dla Niego żyć”. Apostoł Paweł pisał: Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. List do Galacjan, rozdział drugi, werset dwudziesty. Kiedy umierasz dla siebie razem z Nim, wtedy doświadczasz życia, które smakuje prawdziwie. Życia w wolności, kiedy możesz oddychać pełną piersią, nie czując się zagrożony, pokrzywdzony, zapomniany czy odrzucony.
Bo kiedy zapominasz o sobie i oddajesz Jemu pierwsze miejsce, twoje życie staje się najbardziej żywe. Jesteś dla Niego najpiękniejszą wonnością, największą radością. Wtedy oczyszczają się nasze motywacje, a to, co robimy dla Boga, okazuje się prawdziwe. W tych chwilach możemy zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście potrafimy służyć jako ci drudzy? Czy ufasz Mu? Czy wystarczy ci fakt, że On cię docenia i nagrodzi? Chcesz błogosławić ludzi i robić swoje z ufnością, że Bóg zna najlepszy czas? Panie, pomóż mi żyć z nastawieniem, że jestem drugi, by lepiej służyć Tobie i innym. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Patronat medialny Polskie Radio Christian Culture, Christian Culture T V oraz kanał Osobowość Plus. I Ty możesz zostać patronem tej audycji. Udostępnij ją teraz całemu światu, okaż swoje wsparcie i zaangażuj się w tworzenie Fundacji Christian Culture. Wyślij wiadomość S M S o treści Fundacja na numer telefonu sześć dziewięć siedem cztery siedem trzy siedem cztery jeden. Dziękuję, że jesteś.
Radio Christian Culture, twój chrześcijański głos.
W ciszy serca wołam Cię, Twoja obecność, Panie, wzywa mnie. Wspólnie stajemy, by Ciebie chwalić. Twoje imię chcemy dziś wywyższać. Gdzie bowiem dwaj albo trzej są zgromadzeni w Twoje imię, tam jesteś, Jezu, pośród nas. Twoja miłość jednoczy nas. W Twojej chwale chcemy trwać. Gdy ciemność próbuje nas rozdzielić, Twoje światło daje nową siłę. W jedności modlitwy wznosimy głos, bo Ty, nasz Zbawco, wciąż jesteś blisko. Gdzie bowiem dwaj albo trzej są zgromadzeni w Twoje imię, tam jesteś, Jezu, pośród nas. Twoja miłość jednoczy nas. W Twojej chwale chcemy trwać. Wierzymy, Panie, że Ty nas prowadzisz. Twoje obietnice nigdy nie gasną. Na Twoje słowo serca otwieramy. Jesteś wśród nas, to najdroższy dar. Gdzie bowiem dwaj albo trzej są zgromadzeni w Twoje imię, tam jesteś, Jezu, pośród nas. Twoja miłość jednoczy nas. W Twojej chwale chcemy trwać. Tam, gdzie Ty jesteś, chcemy być, w Twojej obecności żyć i trwać. Bo gdy jesteś z nami, nie ma strachu. Ty, nasz Panie, wypełniasz wszystko. Gdzie bowiem dwaj albo trzej są zgromadzeni w Twoje imię, tam jesteś, Jezu, pośród nas. Twoja miłość jednoczy nas. W Twojej chwale chcemy trwać. Gdzie bowiem dwaj albo trzej są zgromadzeni w Twoje imię, tam jesteś, Jezu, pośród nas. Twoja miłość jednoczy nas. W Twojej chwale chcemy trwać.
Słuchasz Polskie Radio Christian Culture T V. Udostępnij tą audycję, daj lajka, napisz komentarz i zasubskrybuj nasz kanał.
Bene che ci sei, bene che sei qui, la tua vita ha un valore, è un dono del Re della Gloria. Bene che ci sei, che Dio ti guidi sempre, che Dio ti benedica, il tuo eccomi un suo miracolo. Dio ti conosce e già ti ama.
Quando pensi a volte che ti mancano le forze, perché il dubbio ti schiaccia come una roccia, sappi che hai un valore, non sei solo. Dio vede in te il suo bambino e ha per te un piano unico e speciale. Bene che ci sei, bene che sei qui, la tua vita ha un valore, è un dono del Re della Gloria. Bene che ci sei, che Dio ti guidi sempre, che Dio ti benedica, il tuo è come un suo miracolo. Dio ti conosce e già ti ama. Sei come una luce che brilla nel buio, la tua presenza riempie i suoi giorni. Ogni preghiera, anche un sussurro, risuona in cielo come un gesto d'amore. Bene che ci sei, bene che sei qui, la tua vita ha un valore, è un dono del Re della Gloria. Bene che ci sei, che Dio ti guidi sempre, che Dio ti benedica, il tuo è come un suo miracolo. Dio ti conosce e già ti ama. Ti guarda con amore e con orgoglio, nei suoi occhi c'è vicinanza che nessuna folla può sostituire. Hai un valore infinito, solido come una roccia. Dio ti ha creato, la sua opera perfetta. Bene che ci sei, bene che sei qui, la tua vita ha un valore, è un dono del Re della Gloria. Bene che ci sei, che Dio ti guidi sempre, che Dio ti benedica, il tuo è come un suo miracolo. Dio ti conosce e già ti ama.
Słuchasz Polskie Radio Christian Culture.
C'est bien que tu sois là, c'est bien que tu sois ici. Ta vie a de la valeur, c'est un cadeau du roi de gloire. C'est bien que tu sois là, que Dieu te guide toujours, que Dieu te bénisse. Ton me voici est un miracle de lui, Dieu te connaît et t'aime déjà. Quand tu penses parfois manquer de force, quand le doute t'écrase comme un rocher, sache que tu as de la valeur. Tu n'es pas seul, Dieu voit en toi son enfant, et il a pour toi un plan unique et spécial. C'est bien que tu sois là, c'est bien que tu sois ici. Ta vie a de la valeur, c'est un cadeau du roi de gloire. C'est bien que tu sois là, que Dieu te guide toujours, que Dieu te bénisse. Ton me voici est un miracle de lui, Dieu te connaît et t'aime déjà. Tu es comme une lumière qui brille dans l'obscurité. Ta présence remplit ces jours de joie. Chaque prière, même un murmure, résonne au ciel comme un geste d'amour. C'est bien que tu sois là, c'est bien que tu sois ici. Ta vie a de la valeur, c'est un cadeau du roi de gloire. C'est bien que tu sois là, que Dieu te guide toujours, que Dieu te bénisse. Ton me voici est un miracle de lui, Dieu te connaît et t'aime déjà. Il te regarde avec amour et fierté. Dans ses yeux, une proximité qu'aucune foule ne peut remplacer. Tu as une valeur infinie, solide comme un roc. Dieu t'a créé, son œuvre parfaite. C'est bien que tu sois là, c'est bien que tu sois ici. Ta vie a de la valeur, c'est un cadeau du roi de gloire. C'est bien que tu sois là, que Dieu te guide toujours, que Dieu te bénisse. Ton me voici est un miracle de lui, Dieu te connaît et t'aime déjà.
C'est bien que tu sois là. C'est bien que tu sois ici. Ta vie a de la valeur. C'est un cadeau du roi de gloire.
Słuchasz Polskie Radio Christian Culture T V. Udostępnij tą audycję, daj lajka, napisz komentarz i zasubskrybuj nasz kanał.
Qué bueno que estés, qué bueno que aquí tu vida tiene sentido, es un regalo del Rey de Gloria. Qué bueno que estés, que Dios te guíe, que Dios te bendiga. Tu estoy es un milagro. Dios te conoce, ya te ama. Cuando a veces piensas que te faltan fuerzas, cuando la duda te aplasta como una roca, recuerda que tienes valor, no estás solo. Dios ve en ti a su Hijo y tiene un plan único para ti. Qué bueno que estés, qué bueno que aquí tu vida tiene sentido, es un regalo del Rey de Gloria. Qué bueno que estés, que Dios te guíe, que Dios te bendiga. Tu estoy es un milagro. Dios te conoce, ya te ama. Eres como una luz que brilla en la oscuridad. Tu presencia llena sus días. Cada oración, incluso un susurro, resuena en el cielo como un gesto de amor. Qué bueno que estés, qué bueno que aquí tu vida Tiene sentido, es un regalo del Rey de Gloria. Qué bueno que estés, que Dios te guíe, que Dios te bendiga. Tu historia es un milagro. Dios te conoce y ya te ama. Él te mira con amor y orgullo en sus ojos. Una cercanía que no reemplaza la multitud. Tienes un valor infinito, sólido como una roca, Dios te creó. Su obra perfecta. Qué bueno que estés, qué bueno que aquí tu vida tiene sentido, es un regalo del Rey de Gloria. Qué bueno que estés, que Dios te guíe, que Dios te bendiga. Tu historia es un milagro. Dios te conoce, ya te ama.
O, cuda każdego dnia. O, cuda każdego dnia. O, cuda każdego dnia. O, cuda każdego dnia.
Słuchasz Polskie Radio Christian Culture T V Live. Dziś w programie wasza ulubiona seria Cuda Każdego Dnia. Nowy, inspirujący odcinek. Jak zawsze przygotowaliśmy dla Was porcję doskonałej, motywacyjnej muzyki chrześcijańskiej. Słuchaj, oglądaj, udostępniaj i pozwól, by Boże Słowo zmieniało Twoje życie. Zostań z nami!
Cuda każdego dnia. dziesiątego stycznia. Oglądaj i słuchaj, zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Czy bycie drugim to dyshonor? Nie.
A często tak uważamy, prawda? Chcemy być tymi ważnymi, tymi, którzy błyszczą, którzy wiedzą więcej, którzy mają władzę, od których wszystko zależy. Tak. Ta walka trwa całe życie. Nasza natura, nasze ja zawsze chce być ważniejsze i będzie próbowało zdetronizować Boga, zajmując Jego miejsce. To jednak nigdy nie kończy się dobrze. Jeśli należysz do Boga, On poprowadzi cię drogą, która może ci się nie podobać, ale będzie właściwa dla ciebie. Może boleć, ale przyniesie dobre owoce. Wiele razy miałem w swoim życiu chwile, kiedy wszystko się we mnie buntowało, bo przecież powinienem być uznany i doceniony. Bóg przypominał mi wtedy, gdzie jest moje miejsce. Właśnie w takich momentach doświadczałem największej wolności, kiedy uwalniał mnie od tyranii własnego ego. Przypominał mi na przykład słowa pieśni „Z Panem umierać, dla Niego żyć”. Apostoł Paweł pisał: Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. List do Galacjan, rozdział drugi, werset dwudziesty. Kiedy umierasz dla siebie razem z Nim, wtedy doświadczasz życia, które smakuje prawdziwie. Życia w wolności, kiedy możesz oddychać pełną piersią, nie czując się zagrożony, pokrzywdzony, zapomniany czy odrzucony. Bo kiedy zapominasz o sobie i oddajesz Jemu pierwsze miejsce, twoje życie staje się najbardziej żywe. Jesteś dla Niego najpiękniejszą wonnością, największą radością. Wtedy oczyszczają się nasze motywacje, a to, co robimy dla Boga, okazuje się prawdziwe. W tych chwilach możemy zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście potrafimy służyć jako ci drudzy? Czy ufasz Mu? Czy wystarczy ci fakt, że On cię docenia i nagrodzi? Chcesz błogosławić ludzi i robić swoje z ufnością, że Bóg zna najlepszy czas? Panie, pomóż mi żyć z nastawieniem, że jestem drugi, by lepiej służyć Tobie i innym. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Opracowanie. Andrzej Till i Bogusia Król. Patronat medialny Polskie Radio Christian Culture, Christian Culture T V oraz kanał Osobowość Plus. I Ty możesz zostać patronem tej audycji. Udostępnij ją teraz całemu światu, okaż swoje wsparcie i zaangażuj się w tworzenie Fundacji Christian Culture. Wyślij wiadomość S M S o treści.
Wspólnie stajemy, by Ciebie chwalić. Twoje imię chcemy dziś wywyższać.
Gdzie bowiem dwaj albo trzej są zgromadzeni w Twoje imię,